Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Botaniculi. Wznawiamy grę i od razu wchodzimy sobie do gry. Nie wiem, czemu nie zacząłem nagrywać w, od razu już w odcinku. Dobra, mm, skończyliśmy w tym momencie, kiedy ja nie wiem, co mam do końca robić. Spróbujemy się pobawić, żeby nie było, ja nic nie sprawdzałem, generalnie co ma jak działać, także lajcik, sofcik. E, wróćmy do tego gówna, tego tu. E, I to jest rzecz, którą ja bym chciał zrobić teraz już na wstępie, bo, bo to mnie nurtuje trochę. To się chyba tutaj gdzieś szło. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to gdzieś tu. Chyba tak. I chyba teraz tu. I znowu spróbujemy się pobawić tym... A, bo on tutaj puszcza większy... Moment. Tutaj puszcza takie małe. Ech, ech, ech. Dawaj no, zrzuć mi tam to małe coś. O Jezus Maria, zrzuć mi, zrzuć mi, zrzuć mi. Dobra, jak naciśniemy taką wielką... Uuu. Bum! Bum. No, no. A, coś ono wydaje jakieś dźwięki z siebie. I czemu nie mogę teraz tego dotknąć w ogóle? What the fuck? Pą. Nie. No i co mi to daje? Droga pani, ja bym chciał, bo to wydaje mi się, że chyba to jest dobry ruch. Aczkolwiek nie wiem czemu to mi nie leci tam, gdzie bym chciał. What the fuck? No i czemu to teraz w ogóle nie działa? To w ogóle tutaj nie funkcjonuje. No i co się dzieje? Bam! Bam! Dobra, no to może... Aha, widzę, że gra mi się spieprzyła chyba. Nie mogę nigdzie przejść. Awesome! Bam, wypuścimy dużo tych, tych, tych. Nie wiem... Hmm. Moment. Bo teraz mi się tutaj wszystko... Nie działa mi gra. Nie wiem, czy ona się popsuła, czy ja robię dobrze, czy ja robię źle. What the fuck? No, wleć na górę. Może wleć wyżej. Nie. Widzę, że nie.
What the hell? What the hell is happening here? One sobie latają, te bąbelki. On tutaj wypuszcza z siebie jakieś duże bąble. No i co? No ja nie mogę tego dotknąć, nie mogę nic z tym zrobić. Zostałem zablokowany w tym miejscu. Czemu? Nie wiem. Nie wiem, w którym momencie mam to zepsuć. Tą bańkę. Pą. Czy ja mogę zrobić cokolwiek tutaj? Eee, pff, nie, mogę wejść sobie ewentualnie tutaj w te duperelki. Nie. W którym miejscu ja mam to zniszczyć? Holy shit. Nie, nie odlatuj w tamtą stronę, leć do góry. No i to sobie wiatrek wieje, rzuca tym bąbelkiem. No, bąbelku. Poleć gdzieś tak, żebym wiedział, co ja mam zrobić. Bo ja nie wiem. Może po prostu musi polecieć tam na górę. Nie. No, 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 leć w górę, leć w górę, leć w górę, dobrze. Bą, nie, nie udało się, bą. Bą, nie wyszło. Bą, bą, bą. <clears throat> Siada mi głos. Jest świetnie. Pą, pą, pą i pą. No ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. No czemu nie mogę teraz niczym poruszyć? Holy shit, to jest świetne rozpoczęcie odcinka. No leć na górę, leć na górę może. Uff. O mój Boże. Ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Nie, to sobie poleciało w tamtą stronę. Nie chcę, żeby to leciało w tamtą stronę. No. <clears throat> Może, może tym bąbelkiem jakoś muszę tak wycyrkulować, żeby on poleciał w ten, w głowę tego gówna. I have no fucking idea. Fucking. No poleć jakoś tak w tą, nie w tą, nie w tą stronę. Poleć mi. I tak będzie wyglądał ten odcinek. To będzie dwadzieścia minut mojego napieprzania w tego ślimaka. Nope. Nope.
Wiecie co, ja może sobie wczytam i zobaczymy. Tak, chcę wczytać ten plik zapisany, ten właśnie ten o. I zobaczymy, jak mi to pójdzie jeszcze raz. No tutaj żabki sobie śpiewają. Bardzo mi się w ogóle podobała piosenka tych żabek. E, dobra, no idziemy, wracamy tutaj. Skoczymy sobie tutaj na górę teraz, będzie zajebiście, one sobie tam przejdą. Świetnie, świetnie przeszły sobie. Wow, jakaś dziwna muzyka, jak słyszę jakiegoś kozia pada, da, da, da. No i... O, teraz się przestraszył jakoś dziwnie. O, i teraz on, widzicie, teraz to zadziałało, czyli musiałem od razu na początku tak zrobić. I mamy trąbkę, z którą nie wiem, co mam zrobić, ale pójdziemy może w takim razie do tego pajączka. Tego pajączka na górę. Tu jest ta zasrana jaszczurka, która gryzie mojego biednego pana Patyczaka. Tu jest chyba ten pajączek. Eee, dobra, no i idź się tu na przykład. No i teraz co on zrobi? Strzeli prosto w jego twarz. Dobrze, dobrze, spuścił mu łomot. Pan Trąbka spuścił mu... O, świnki! To są świnki. O mój Boże! Ta świnia zjadła mojego kasztanka. A nie! Świnia zjadła mojego kasztanka. <laughs> Wejdźcie tutaj na górę i skoczcie na te świnie. O mój Boże, ile tego jest! Ile spadło tych wszystkich słodkich główienek. I skoczcie na niego teraz. No, skoczcie na niego. Opa! Dobrze. Pam! I wyszedł pan kasztanek. Jej! I mamy wszystkie kasztanki. No dobra, no to w takim razie, skoro są wszystkie trzy kasztanki, to możemy wrócić do pana kasztaniaka, czy do mamy kasztanicy. Mimo że nie pamiętam, gdzie ona jest. Wiecie co, ja sobie spojrzę szybko, gdzie jest pani kasztanica? Tutaj, dobra. Czyli idziemy tutaj w dół. Idziemy tutaj w dół i tu idziemy teraz tu. I pani kasztanica się powinna cieszyć i nas wynagrodzić czymś. Pani kasztanica jest teraz cała nasza. <laughs> I ona z kasztankami leci na górę. Jej, super, świetnie, papa. I my jedziemy razem z nią. Jupi. O, i tu są owieczki. O, mój Boże. Jesteśmy w świecie kasztaniaków. O, i tutaj kasztan sobie le... O mój Boże, Ikar. On ma na pewno na imię Ikar.
Dobra, jesteśmy w rodzinie kasztanowej. Możemy pominąć ten film, ale go nie będę pomijał, tylko o, poskakuję, poszły sobie. E, dobra. My zeszliśmy na sam dół. Aha, nie, my chcemy zejść chyba na sam dół. O mój Boże. Paskudna kaczka. What the fuck? I wtedy odlecimy. Jak będziemy mieli tych kaczek ile? trzy, sześć, dziewięć, trzynaście. trzynaście tych. trzynaście kaczek, świetnie. Gdzie ja znajdę trzynaście kaczek? czternaście nawet kaczek. Pff. <laughs> Muszę znaleźć czternaście kaczek. Are you shitting me? Może w każdym domku może jest jedna kaczka. Co to wyleciało? Okej. Nie. Dobra, nie, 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 tak. Nie tak. Dobra, no to zaczniemy od tego, że to będzie... O, jest, mamy głowę kaczki, okej. To teraz może to? Nie. Już zjebałem. Przepraszam za słownictwo, ale spieprzyłem to. Nie, ta kaczka nie. Dobra, to zacznijmy od tego. Nie. Mamy żabę. Generalnie teraz możemy sobie stworzyć żabę. Osom. Mamy żaboślimaka. Dobra, nie. To jeszcze raz. Dobra, mamy głowę. To teraz to. Nie! <clears throat> O, Jezus Maria. Uuu, mamy żabę. Żabokaczkę mamy. Dobra, jeszcze raz. What the fuck? Będziemy dmuchali w jedną. O, i mamy ślimaka. Eee, jeszcze raz. Tu będzie nie to. Ta, to jest głowa żaby. Zajebiście! Ehm, dobra, dmuchniemy jeszcze raz w tą. No i teraz byśmy mieli idealną kaczkę. Ale nie, ale nie. Dobra, widzę, że nie. Ehm, no dobra, świetnie. Zacznijmy jeszcze raz. Muszę zapamiętać tą zasraną kolejność. Dobra, tu jest to. Okej. Tak jakbym teraz dmuchnął w to. Jeszcze raz. Nie. Dobra, czyli nie mogę dmuchać w to. Eee, czyli jeszcze raz. To... What the fuck?
O mój Boże. Prawie stworzyłem żabę. Awesome. Czy ja generalnie muszę wylosować gdzieś tutaj głowę kaczki i potem muszę liczyć na szczęście chyba. Nope. Nie tak. Nope. Jeszcze raz tu. I tu jest głowa żaby. Tu mamy muszle i mamy... Wow, ale słodkie zwierzątko stworzyłem. To nie... Nie... Nie wiem, jak to do końca działa niestety. Mam nadzieję... Wiecie co, na razie ja stąd wyjdę i zobaczymy może e, po prostu najzwyczajniej w świecie. Okej. Może gdzieś po prostu znajdę wskazówkę do tego, jak mam to naciskać. Przyleci duża ilość. O, w ogóle to jest jakiś medytujący kasztan. Meditating kasztan. No i tutaj sobie pszczoły zrobiły ul. Słodko. Co to jest wszystko, co ja mogę tutaj zrobić? Nie. One tutaj wylatują sobie, tutaj jakiś ten. Bzium, bzium, wow. Wow. Tu jest inny świat zupełnie się pojawił. Fuck. Bzium. I to wszystko się tutaj pojawi. Tu jest krasnalek jakiś. I pan krasnalek wejdzie sobie w to i odleci balonem w siną dal. Panie krasnalku. Szybciej, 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 panie krasnalku. No i co tutaj pan krasnalek zrobi? Pójdzie w góry i może znajdzie mi kaczkę. Panie krasnalku, znajdź mi pan kaczkę. Nie, mam jakiegoś watermelona, którego nie wiem, gdzie mogę użyć, ale mogę go użyć. Także pan watermelon. Psią, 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 dobra. Czyli tu już nic nie zrobię. Dobra, to idziemy w takim razie tu, do tego pomieszczenia. Yy, boję się. Trochę, szczerze powiedziawszy. Tego pomieszczenia. Dobra, tu na razie nic nie mogę zrobić, więc pójdę tu. Byłem już tu, w tych trzech. Okej, mamy kaczkę. No, proszę bardzo. Proszę bardzo w takim razie. Mam dla pana to. To ja sobie zabiorę kaczkę. Okej. Kaczka jest moja. Mamy pierwszą kaczkę. Jupi.
To cudownie, że mamy pierwszą, pierwszą z kaczek. Dobrze. No to już mamy jakiś progres. W takim wypadku. O, tu jest druga kaczka. O nie, o, fuck. O, shit. Ona będzie broniła. Aha, czyli ona nas wyrzuciła na razie stąd. To pójdziemy teraz do tego największego budynku, gdzie mam nadzieję, że będzie najbardziej epicka przygoda, jaką przyszło nam. On chce ugotować tą kaczkę. To niedobrze w takim wypadku. No. Nie, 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 dobra. Moment. Musi, on musi polecieć. Eee... O, on się musi obudzić chyba. No, wielki kasztan. Wow. Wielki kasztan tutaj będzie. Eee? Dobra, i zabierzcie kaczkę, zabierzcie kaczkę. Dobrze, mamy kaczuszkę, drugą. Jeszcze tylko dwanaście. <laughs> Jeszcze tylko dwanaście kaczek. I wiecie co, dzisiaj w dzisiejszym odcinku ja myślę, że przejdę, że szybko te pomieszczenia wszystkie, które tutaj mamy. Co on tutaj ma za rysunki? Czy cokolwiek mi tutaj się spadnie? O, on nas chce potraktować magią swoją. E, pająki, on nie chce, żeby pająki żyły, my też nie chcemy, żeby pająki żyły. Potrzebujemy kaczek. E, taka kulka równa się kaczka. Czyli potrzebujemy czegoś takiego. Chyba potrzebujemy tego przedmiotu właśnie, bo tutaj go nie widzę. Także musimy zdobyć skądś taki przedmiot. A tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, fuck. Kaczko, nie ukrywaj się przede mną. No i dawaj. Pciu. Tutaj będzie padał deszcz. Kaczko, nie ukrywaj się. O Jezus Maria. Kaczko, nie ukrywaj się przede mną. God fucking damn it. Dobra, widzę, że tutaj na razie nic się nie dzieje. Dobra, to pójdziemy do tego domku. To będzie takie szybkie przeskoczenie przez te wszystkie domki, żeby mniej więcej wiedzieć co i jak. Eee, dobra, on niech się napije. On będzie miał odlot jakiś. <laughs> Mamy jakiś odlot. Grzyb e, znowu nic nie robi, a znowu ma jakieś takie fajne fazy. No grzybku, zjeżdżaj niżej.
No grzybku, no szybciej zjeżdżaj na dół. No, już blisko jesteś. Uuu, i grzyb teraz spada prosto w ręce żniwiarza. What the fuck. Grzyb się napruł. Grzyb się, grzyb się nawalił. Teraz może pan żołądź. Niech skmini, jaką będzie miał fazę. No, panie żołędziu. On musi się chyba rozpędzić, tak mi się wydaje. Bo on musi dobre, dobre obroty złapać. Ujej, no, panie żołędziu. Jest coraz lepiej. Coraz lepiej. No, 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 prawie. Nie. No i dawaj, panie żołędziu. Nie, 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 nie. Czu, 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 no, panie żołędziu. No, dawaj pan, dawaj pan. Ja nie wiem, czy ja teraz go kontroluję, czy nie. Nie, chyba nie. Dobrze, i pan żołądź teraz wziął sobie coś, jakiś fajny ten. I też spada prosto w łapy żniwiarza. O Jezus Maria, ale mają odlot, panowie, ale macie odlot. On co robi? Nic. On co robi? Nic. Dobra, teraz patyczak. Teraz patyczak jak się napruje. Zobaczymy, co u patyczaka.